Dzisiaj inaugurujemy spotkania z tak zwanymi interesariuszami rewitalizacji w nowych obszarach wyznaczonych w mieście Krakowie. Obszarach, które są przeznaczone do rewitalizacji. Rada Miasta w październiku przyjęła taką uchwałę, wyznaczyła trzy nowe obszary. I żeby ten gminny program rewitalizacji miał odpowiedni kontekst społeczny, chcemy rozmawiać z tymi osobami, które są zainteresowane, jeśli chodzi o rozwój takiego obszaru, w trakcie takich spotkań. To będą cztery spotkania tutaj w Nowej Hucie dla podobszaru Stara Nowa Huta, a następnie dwa spotkania dla podobszaru Grzegórzki Wesoła w połączeniu z podobszarem Kazimierz Stradom.
Na razie jesteśmy na etapie opracowywania pogłębionej diagnozy. To jest taki etap, kiedy po wyznaczeniu już obszarów rewitalizacji zastanawiamy się, jakie problemy, potencjały drzemią w tych obszarach i w ślad za tym będziemy się zastanawiać dopiero, jakie projekty będą realizowane. Czy to będą działania w obszarze kultury, czy to będą działania w obszarze nauki, czy to będą być może jakieś działania w obszarze gospodarki. To wszystko, o tym wszystkim zdecydujemy dopiero na etapie formułowania kierunków i celów gminnego programu rewitalizacji.
Te spotkania będą z mieszkańcami, z liderami lokalnymi, z organizacjami pozarządowymi, z wszelkimi instytucjami, które tutaj się znajdują, też, ale też mogą przyjść osoby, które są w ogóle zainteresowane rozwojem tego miejsca, również przedsiębiorcy, bo to też jest ważna grupa, z którą będziemy rozmawiać. Będą podpowiadać po pierwsze, jaki jest problem, skąd się on wziął i jaki jest potencjał, czyli w oparciu o co będziemy mogli znaleźć rozwiązania na te problemy.